Czy wiedzieliście, że nazistowski zbrodniarz wojenny został spalony żywcem w dniu francuskiego święta niepodległości? Joachim Peiper był SS Obersturmbannführerem, odpowiedzialnym za masakrę w Malmedy w grudniu 1944 roku. Zamordował 84 amerykańskich jeńców wojennych z zimną krwią. Po wojnie ukrywał się we Francji pod fałszywym nazwiskiem, pracując jako tłumacz w małej wiosce Traves. Przez lata żył spokojnie, ale w 1976 roku łowcy nazistów go odnaleźli. Zaczęły przychodzić listy z pogróżkami. Ktoś go obserwował. 14 lipca w dzień Bastylii jego dom został podpalony. Peiper był uwięziony w środku. Próbował uciec, ale napastnicy blokowali wszystkie wyjścia. Płomienie pochłonęły go żywcem. Krzyczał przez okna, ale nikt nie przyszedł z pomocą. Symboliczna sprawiedliwość w dniu francuskiej wolności. Policja nigdy nie znalazła sprawców. Zbrodniarz wojenny spłonął, jak jego ofiary kiedyś płonęły.